Siemano we wtorek, kolejna Audi i kolejny problem. Tym razem problem, wiadomo, w spalonej żarówce, ale już obcykałem, że z tyłu w tablicy rejestracyjnej są diody. Ze względu na oporność po prostu tych diod, ta kontrolka najprawdopodobniej na 99% świeci. Oczywiście musimy wymienić najpierw żarówki, żeby wiedzieć, zobaczymy, co będzie. I drugim problemem jest klapa, która sygnalizuje otwarcie, a klapa jest zamknięta. Co za czym idzie, według mnie będzie trzeba rozebrać, mikrostyk zmostkować i będzie po problemie. Oczywiście to wszystko zależy, jakie decyzje zapadną, bo może przywrócimy do stanu pierwotnego. Ale tak naprawdę ta kontrola tylnej klapy nie jest potrzebna, no nie oszukujmy się. Co będzie dalej, zobaczymy. Zaczynamy działać, zaczynamy wtorek. No więc tak, robota dobiegła końca. Kontrolka spalonej żarówki nam nie świeci, kontrolka otwarcia klapy tylnej nam nie świeci. A teraz pokażę, jak to zrobić, kiedy miałby ktoś taki, a nie inny przypadek. Tą kostkę wypinamy z tego zamka, o tu. On po prostu jest sterowany silniczkiem, tym, o, siłownikiem. A to jest po prostu kostka, która jest od czujnika, który znajduje się tu i widocznie musi mieć zwarcie, bo w momencie, kiedy jest zamknięty, no to on robi nam po prostu zamknięcie obwodu. Jeżeli mamy obwód otwarty, kontrolka nam nie świeci, to tyle. A z żarówkami to tak jak powiedziałem, po prostu LEDy.